Bardzo serdecznie witam Cię, kimkolwiek jesteś i gdziekolwiek właśnie odbierasz to nagranie. Od niego zaczyna się cała seria spotkań przy Piśmie Świętym i właśnie o to zapraszam Cię już teraz do oglądania dalszych filmików. Wszystkie one będą nosić wspólny tytuł Jezus, bohater dziejów apostolskich. To nagranie jest wprowadzeniem do cyklu i ma posłużyć przybliżeniu tego, co będzie jego tematem i dlaczego ma on się nazywać Jezus, bohater dziejów apostolskich, skoro każdy czytelnik Biblii z pewnością wie, że Jezus jest bohaterem czterech Ewangelii, jakie rozpoczynają Nowy Testament. To tam przecież na każdej stronicy spotykamy Jezusa Chrystusa. Każdy rozdział, a w sumie Ewangelie liczą ich aż 89, opisuje coś z Jego życia, zaczynając od zapowiedzi cudownych narodzin, a kończąc na zmartwychwstaniu i wstąpieniu do nieba, z którego Jezus przyszedł na świat z misją dokonania zbawienia ludzi, czyli uratowania ich od należnej im kary i potępienia spowodowanego życiem w grzechu. Jednak czy następna w kolejności Księga Nowego Testamentu, czyli Dzieje Apostolskie, także ma Jezusa za bohatera swej treści? Może będziesz zaskoczony, ale uważam, że tak. Wierzę, że Chrystus w całej Biblii jest obecny, od pierwszej do ostatniej księgi. I nie jest to nieuzasadnione przekonanie, gdyż sam Jezus w dniu swego zmartwychwstania, gdy spotkał się z dwoma przygnębionymi uczniami, którzy byli w drodze do miejscowości zwanej Emaus, zrobił im wykład biblijny, o czym ewangelista Łukasz tak napisał. Następnie, zaczynając od księgi Mojżesza, poprzez wszystkich proroków tłumaczył im Jezus to, co o nim mówi całe Pismo Święte. Ewangelia Łukasza, rozdział 24 i wiersz 27. Również tego samego dnia, gdy wieczorem spotkał się Chrystus z większą grupą apostołów i uczniów, zapewniając ich, że to naprawdę On jest, tylko że teraz w nowym, przemienionym ciele, to tak się do nich zwrócił. Oto moje słowa, które powiedziałem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi wypełnić się wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy rozjaśnił im umysł, aby rozumieli pisma. Ewangelia Łukasza, rozdział 24, wiersze od 44 do 45. Zatem skoro, jak sam Jezus o tym świadczy, prawo mojżeszowe, czyli 5 ksiąg, które rozpoczynają znaną nam Biblię oraz dalsze księgi proroków i psalmy, zawierają przekaz dotyczący Chrystusa, czyli Mesjasza, albo inaczej Pomazańca, bo to dosłownie znaczy słowo Chrystus. To z pewnością także dzieje apostolskie mają wiele o nim do powiedzenia i jest w nich Jezus bohaterem prowadzonej narracji.
Oczywiście to samo należy powiedzieć o listach apostolskich i o Księdze Apokalipsy, która zamyka kanon Pisma Świętego. Czyli podsumowując, Jezus Chrystus jest bohaterem całej Biblii. Co prawda w Starym Testamencie nie spotykamy się z imieniem Jezus, jak ma to miejsce w Nowym, ale jest on tam obecny na wiele innych sposobów. Już bowiem w ogrodzie Eden, zaraz po upadku Adama i Ewy w grzech, jest prorocza zapowiedź narodzenia się potomka niewiasty, który skutecznie rozprawi się z wężem, będącym symbolem szatana i wszelkich sił zła, wrogich Bogu i ludziom. Ta zapowiedź jest nazywana protoewangelią, czyli pierwszą dobrą wiadomością o zbawieniu w Jezusie Chrystusie, a jej treścią są słowa, którymi Bóg, Stwórca, zwraca się do węża. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie i niewiastę, między potomstwo twoje, a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Księga Rodzaju, rozdział 3, wiersz 15. To nie jest celem tej serii nagrań, ale można by długo opowiadać i cytować te miejsca w Biblii, gdzie czy to poprzez proroctwa, czy poprzez pewne osoby i zdarzenia, a także poprzez świątynię, którą Bóg nakazał zbudować Mojżeszowi, aby w niej były składane różne ofiary. Poprzez to wszystko konsekwentnie mamy ukazywanego obiecanego Mesjasza, którym okazał się Jezus z Nazaretu. To On jest bohaterem całej Biblii. Uważny czytelnik bez trudu odnajdzie go nie tylko na kartach Nowego Testamentu, co jest proste i oczywiste, ale także na kartach Testamentu Starego, który choć ma taką nazwę, że jest stary, to nie znaczy, że jakiś gorszy, nieważny czy warty zapomnienia. Wszak to właśnie księgi, które my nazywamy Starym Testamentem, były dla pierwszych chrześcijan jedynymi świętymi księgami. To było ich Pismo Święte, ich Biblia, o której apostoł Paweł tak się pięknie wyraził. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 3, wersety 16 i 17. Przy czytaniu Biblii, przy jej studiowaniu, bądźmy tymi, których Jezus tak opisał. Każdy nauczyciel Pisma, gdy staje się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do gospodarza domu, który ze swojego skarbca wyjmuje to, co nowe i stare. Ewangelia Mateusza, rozdział 13, wiersz 52.
Mamy całą Biblię, Boże Słowo, to nasz skarbiec duchowy. Jesteśmy zaproszeni i wezwani, aby z tego skarbca czerpać zarówno to, co stare, jak i to, co nowe. Otwierając Pismo Święte, prośmy Jego autora, którym jest Bóg, bo ono z Jego natchnienia powstało, a ludzie tylko zapisali ten przekaz, choć nie polegało to na dyktowaniu słowo po słowie. Prośmy o to, co stało się udziałem uczniów w dniu zmartwychwstania Jezusa, gdy, jak to już czytaliśmy, Jezus zapewniał ich, że musi wypełnić się wszystko, co jest zapisane o Nim w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy rozjaśnił im umysł, aby rozumieli Pisma. Ewangelia Łukasza, rozdział 24. Prośmy o takie rozjaśnienie umysłu, aby dobrze, dogłębnie i poprawnie rozumieć Biblię. Jest Bożą obietnicą, że kto pragnie, kto prosi, ten otrzymuje. Proście, a dostaniecie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, dostaje, kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, otwierają. Ewangelia Mateusza, rozdział 7, wiersze 7 i 8. Będziemy w tym cyklu nagrań rozważać Księgę Dziejów Apostolskich i w tym kontekście prośby o Bożą pomoc w rozumieniu całej Biblii warto przytoczyć pewną scenę opisaną w tej księdze, gdy podczas jednego z licznych spotkań apostoła Pawła z różnymi ludźmi było tak, że rozmowie przysłuchiwała się pewna bogobojna niewiasta z Tiatyry imieniem Lidia, sprzedawczyni czerwonej tkaniny. Sam Pan otworzył jej serce tak, że z największym zainteresowaniem słuchała słów Pawła. Dzieje, rozdział 16, wiersz 14. Widzimy Bożą interwencję, wskutek czego Lidia nie tylko z uwagą i zrozumieniem słuchała przekazywanej Ewangelii, ale jeszcze tego samego dnia została ochrzczona i stała się pierwszą w Europie chrześcijanką. Bo wtedy Paweł wraz z towarzyszami podróży misyjnej przekroczył granicę Macedonii leżącej w Europie. Poprzez te wskazane przykłady mamy wielką zachętę, aby przy lekturze Biblii nie polegać na sobie i swojej mądrości, ale prosić o Boże prowadzenie, żeby to On otwierał nam umysł i serce na Jego Słowo. Boski Nauczyciel chce być przy nas, gdy otwieramy Pismo Święte. Pozwólcie, drodzy widzowie, że jeszcze krótko przedstawię cel takiego studiowania dziejów apostolskich, aby w nich odkrywać Jezusa jako bohatera tejże księgi. Zrobię to poprzez odwołanie się do słów z Ewangelii Jana. Sensem życia wiecznego jest poznanie Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz Jezusa Chrystusa, którego Ty posłałeś. Ewangelia Jana, rozdział 17, wiersz 3.
Nie wiem, jak jest z tobą, ale mam nadzieję, że podobnie jak mnie interesuje cię życie wieczne. Ten świat nie jest mym domem. Tęsknię za domem Ojca w niebie, do którego zaprasza Jezus. A ponieważ z życiem wiecznym łączy się poznanie Ojca i Syna, co widać w przytoczonym wersecie, to jestem żywo zainteresowany, aby takie poznanie mieć, aby w takim poznaniu wzrastać. Wtedy życie to doczesne ma sens i cel, którym jest życie wieczne. I to jest główny powód rozpoczęcia tego cyklu nagrań, aby poprzez nie, studiując Biblię, a szczególnie Dzieje Apostolskie, lepiej poznać Boga. W tym miejscu warto uczynić pewne wyjaśnienie. Otóż w Biblii słowo znać ma o wiele głębsze znaczenie niż w naszej potocznej mowie. My możemy powiedzieć, że znamy na przykład premiera czy prezydenta jakiegoś kraju, bo widzieliśmy go w telewizji lub gazecie i możemy taką osobę rozpoznać pośród innych osób. Ale ten człowiek władzy nie ma o nas zielonego pojęcia, nic o nas nie wie, a my też o nim wiemy tylko tyle, co media pokazują. Nigdy nie było czasu i miejsca, gdzie doszłoby do spotkania się z kimś takim, o którym co prawda możemy powiedzieć, że go znamy, ale nie będzie to znajomość na poziomie, o jakim mówi Biblia. Bo w niej znać to znaczy być w przyjacielskich, bliskich relacjach, mieć z kimś społeczność i więź, nawet bardzo intymną. Taki jest sens tego słowa w Piśmie Świętym. Mówiąc językiem biblijnym, ja nie znam prezydenta mojego kraju, ja o nim tylko wiem. Poznam go dopiero wtedy, gdy spędzę z nim jakiś czas, gdy tej przysłowiowej soli w beczce, którą trzeba zjeść, aby kogoś poznać, trochę ubędzie. Jak na razie nic nie wskazuje na to, aby coś takiego miało mieć miejsce, więc wiem o prezydencie, ale nie znam go. Z tego powodu nie jestem jakoś poszkodowany i nawet nie dążę do zmiany tego stanu rzeczy. Przyjmuję to za naturalny porządek. Lecz gdyby to samo miało mieć miejsce odnośnie do Pana Boga, to biada mi. Życie wieczne jest, można tak w cudzysłowie powiedzieć, po znajomości, bo trzeba znać Boga, czyli mieć z Nim społeczność, a nie tylko wiedzieć, że On istnieje gdzieś tam daleko. Ja mam być blisko Niego, a On ma być blisko mnie. Wtedy dopiero następuje to, co Biblia nazywa znajomością.
Dlatego temu nawiązaniu znajomości z Bogiem albo jej pogłębianiu, gdy już istnieje, mają służyć te nagrania. Ile ich będzie? Jeszcze nie wiem, ale już teraz zapraszam na kolejne, które ukaże się wkrótce. Dokonaj proszę subskrypcji kanału, włączając też dzwoneczek, aby być na bieżąco. Mile widziane będą wszelkie kulturalne komentarze, nawet te, które będą polemizować z przedstawianymi treściami. Bo nie musimy się we wszystkim zgadzać, aby być na jednej drodze do domu naszego Ojca w niebie. Różnice zdań zmuszają do badania tematu, a to przyczynia się do jeszcze lepszego poznania Boga i Jego Słowa. A o to przecież chodzi tym, którzy pragną życia wiecznego, gdyż, jak już to było podawane, ale pozwól, że jeszcze na koniec to przypomnę, sensem życia wiecznego jest poznanie Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz Jezusa Chrystusa, którego Ty posłałeś. Ewangelia Jana, rozdział 17, wiersz 3. I tego poznania oraz wynikającego z niego życia wiecznego z serca wszystkim widzom i słuchaczom życzę. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Będzie ono nosiło tytuł Działanie i nauczanie Jezusa w mocy Ducha. Czytał Samuel Bukowski.